Cześć, witajcie, z tej strony Konrad, to kolejny odcinek na kanale FPL FC przed kolejką 12, kolejką tyle ważną, że zaraz po niej mamy przerwę reprezentacyjną, a pojawia się sporo problemów, ponieważ prawdopodobnie Maddison jest wykluczony z tej kolejki ze względu na kontuzję, a Saka stoi pod znakiem zapytania. Wiem, że wielu z Was ma ich w swoich składach, więc też porozmawiamy sobie o tym, jak ich zastąpić i jak mój team będzie wyglądał na tą kolejkę. A więc zacznijmy sobie od Maddisona na szybko. Maddison prawdopodobnie wypada jednak na miesiąc albo nawet na 3 miesiące, więc nawet zakładając najbardziej optymistyczny scenariusz, ominie go prawdopodobnie 5 kolejek. Od kolejki 12 do kolejki 16, gdzie tam mógłby już wrócić, a najbardziej prawdopodobne, że wróci na kolejkę 17, jeżeli iści się ten pozytywny, że tak powiem, scenariusz. To stawia też pod znakiem zapytania, czy warto jest mieć zawodników Tottenhamu ze względu na to, ile jest tam kontuzji i problemów. Nie wiem, takiego Sona raczej bym nie sprzedawał, bo prawdopodobnie to będzie ich jedyna, że tak powiem, siła w ataku taka, wiecie, najlepsza, więc raczej jego bym nie sprzedawał. Jeżeli chodzi o obronę, może być dużo ciężej ze względu na kontuzję podstawowych zawodników i zawieszenia. Ja Udogiego już sprzedałem. Jeżeli chodzi o zastępstwo Maddisona, no to tak naprawdę zawsze jest ktoś taki jak Mbeumo, jeżeli go nie macie, jeżeli macie, no to wiadomo, wtedy wszystko w porządku, aczkolwiek na przykład jeżeli chodzi o mój skład, nie mam takich zawodników jak Bowen, Gordon czy chociażby Mitoma. I wydaje mi się, że ta trójka to są najlepsze zastępstwa za Maddisona. W dodatku oczywiście każdego powinno być na nich właśnie stać, no bo ponieważ są oni tańsi od Maddisona, bo tam Bowen kosztuje 7,5, a Maddison około 8 milionów. I teraz pytanie, który z nich byłby najlepszy? Zaczniemy sobie od Gordona i zerkniemy sobie na 5 ostatnich spotkań. Ogólnie expected goals involvement wahało się pomiędzy tymi spotkaniami od naprawdę tutaj 0,07 z Burnley do 0,8 z Crystal Palace. Generalnie w ciągu tych 5 kolejek dwie bramki, jedna asysta, także całkiem nieźle jak na zawodnika za 5,7 miliona. Dodatkowo w meczu z West Hamem on nie wystąpił. Według mnie, jeżeli macie ciężki, że tak powiem, budżet napięty, chcecie na przykład tą gotówkę za Maddisona gdzieś indziej sobie uplasować, no to śmiało myślę, Gordon jest dobrym wyborem. Jednak trzeba mieć na uwadze to, że teraz mogą być dwa cięższe spotkania z Chelsea, mówię tutaj o kolejce 13, i z United o 14, chociaż tutaj wiecie, no ta kolejka 14 z United to może wyglądać bardzo różnie. Więc Gordona dałbym na takim trzecim miejscu, jeżeli chodzi o zastąpienie właśnie Maddisona. Na miejscu drugim dałbym Kaoru Mitomę. Ostatnie 5 spotkań, co prawda wygląda trochę gorzej, ale expected goals involvement jest mniej więcej stabilne, gdzieś około 0,3, 0,4.
Jedna tylko asysta, no ale przede wszystkim kolejki, które wyglądają spoko. Sheffield United, Nottingham Forest, potem trochę gorzej, bo Chelsea i Brentford. Według mnie Kaoru Mitoma znowu może błysnąć. Pamiętajcie, że szukamy też zawodnika, który ma zdobyć punkty w przyszłości, a nie patrzymy tylko na to właśnie, jak on sobie tam radził wcześniej. Wiemy, na co go stać, wiemy, jak dobrym zawodnikiem jest. Wiemy, że też Brighton trochę w ataku ma kontuzji, więc Mitoma raczej powinien grać. Więc Mitoma jest u mnie na drugim miejscu, jeżeli chodzi o zastępstwo za Maddisona. No i teraz miejsce pierwsze jest to nie kto inny jak Jarrod Bowen. Ostatnie 5 spotkań, expected goals involvement w okolicy tam 0,5, 0,6, może troszkę wyżej, bo teraz Brentford no, podbił tą statystykę do 1,20 praktycznie. I w ciągu tych spotkań zaliczył on raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzy bramki. Trzy bramki przeciwko Brentford, przeciwko Aston Villa i przeciwko Sheffield United. Dodatkowo gra on bardzo z przodu, praktycznie jako napastnik. No i jego kolejki wyglądają świetne, więc tak naprawdę, jeżeli chcemy zastąpić sobie Maddisona i szukamy takiego zastępstwa nie tylko na jedną kolejkę, ale na tych kolejek 5 czy 6, do kolejki właśnie 16, no to tutaj West Ham daje nam opcję na Nottingham Forest, Burnley, Crystal Palace, Tottenham właśnie, Fulham, no i potem jest jeszcze Wolves. Także bardzo dobre kolejki i myślę jeden chyba z najlepszych tutaj kandydatów do zastąpienia Maddisona i u mnie on dostanie pierwsze miejsce. Jedyna rzecz, która może martwić w przypadku West Hamu, to jest to, że West Ham gra lepiej z drużynami, z którymi może grać z kontry. I to bardzo, bardzo wyraźnie to widać w ogóle w ich wynikach. Generalnie teraz trochę gorsza passa. Ostatnie 3 spotkania ligowe przegrane z Brentford, z Evertonem i z Aston Villą, chociaż tutaj wpadła ta bramka też. Z Newcastle na przykład remis, no i ostatnia wygrana miała miejsce w kolejce siódmej z Sheffield United. Jednak no widać, że Bowen jest aktywny, widać to też po jego heatmapach. Zdarza mu się też wykonać jakiś stały fragment gry, więc według mnie to na tą chwilę jest najlepsze zastępstwo za Maddisona. Wiadomo, zależy od waszych teamów. Ja też się jeszcze muszę zastanowić, czy nie chciałbym tych środków przesunąć w inne miejsce. No i tyle. To jest dylemat, który mam. Zanim zaczniemy jeszcze omawiać skład, warto wspomnieć, że mam jeden darmowy transfer, dosłownie chyba 100 tysięcy funtów, że tak powiem, w banku. No i moja ranga jest w top 75 tysięcy, także naprawdę dobra i jednak chciałbym się utrzymać. Nie mówię o jakimś wzroście, ale jakbym się utrzymał wokół tej liczby, tego rankingu, to by było wspaniale. A więc tak, bardzo prosto. Na bramce oczywiście Areola, Turner prawdopodobnie stracił miejsce w podstawowym składzie. Poza tym jakoś wolę Areolę na Nottingham Forest. Kolejno w obronie mamy Mattiego Casha. Matty Cash z Fulham grający, który jednak jest wszystko git z nim, nie połamał się, bark jest cały, także może grać. Obok niego Tsimikas z Brentford, mam nadzieję, że zagra.
Transfer, który ostatnio trafił się też w ogóle w moim składzie, tak wiecie, przed samym deadline'em, czyli Guehi grający z Evertonem. No liczę tutaj na czyste konto, nie powiem, że nie, aczkolwiek może być ciężko, bo Everton trochę ostatnio lepiej gra, no ale wolę grać nim niż na przykład Baldockiem, którego mam na ławce. No i czwartym obrońcą jest oczywiście nie kto inny jak Trippier, którego nawet rozważałem w kategorii kapitana i nawet mój kapitan jest na nim obecnie, ale to się raczej zmieni. Czytałem też posty, że jakby wrzucenie obrońcy na kapitana to jest fun idea, dopóki się tego faktycznie nie zrobi. I mam jakieś takie dziwne przeczucie, że Solanke czy coś w tym stylu może strzelić bramkę Newcastle, no i punkty za czyste konto sobie polecą. Jeżeli chodzi o pomoc, w pomocy również czterech pomocników. Zaczynamy od Mbeumo. Chyba tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Myślałem w ogóle kilka kolejek temu, że go sprzedam, aczkolwiek jego forma i to, jak gra, sprawiły, że po prostu to by była bez sensu decyzja, więc oczywiście Mbeumo w tym składzie się znajduje. Kolejną Maddison, nad którym się bardzo zastanawiam, tak jak wcześniej wspominałem, nie wiem jeszcze, na kogo go wymienię, na powiedzmy 70% będzie to Bowen, więc Bowena sobie możemy tutaj na tą chwilę wyrzucić. Obok niego Saka, który też podświetlony jest na aplikacji na żółto jako 75%. Ja tutaj śmieszkowałem sobie trochę na Twitterze, że Arteta wspaniale zarządza tutaj składem, bo po prostu daje odpocząć zawodnikom wtedy, jak są kontuzjowani. Bo mam takie wrażenie, że na przykład Saka to gra każde spotkanie od dechy do dechy, co dla FPL-a powiedzmy jest dobre, ale dla jego zdrowia już trochę, trochę mniej, więc mam nadzieję, że zagra, jeżeli nie, no to jakieś opcje rezerwowe będą musiały z ławki wskoczyć. I obok Saki oczywiście jest Mohamed Salah, który jest poważnym kandydatem do kapitana w tej kolejce. Grają z Brentford. Wiemy, że Brentford przeciwko mocniejszym teamom gra praktycznie na piątkę z tyłu, to może być lekki problem, dlatego muszę się mocno zastanowić właśnie, kto tutaj na tego kapitana wleci, ale na pewno Salah jest jednym z kandydatów. No i w ataku oczywiście Haaland grający z Chelsea, no i Watkins grający z Fulham i obecnie to Watkins u mnie ma opaskę kapitana. Fulham traci dużo bramek, traci dużo bramek szczególnie środkiem boiska, więc Watkins wydaje się sensownym wyborem. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, kogo wy dalibyście na kapitana w tej kolejce, bo zagwozdka jest naprawdę niezła. No i w razie W na ławce oczywiście Turner, którego tutaj już nie będę omawiał, bo zrobiłem to wcześniej. Archer, który gdyby miał wejść na przykład za jakiegokolwiek zawodników, na przykład Tsimikasa, który by nie zagrał, bo potrzebna będzie Kloppowi tam fizyczność i ktoś z wyższym wzrostem, jak Joe Gomez, czy chociażby za Sakę, no to wiemy, że obrona Brighton ostatnio wygląda trochę gorzej, więc liczę, że Archer mógłby znowu coś tam strzelić, przecisnąć się przez tą obronę.
Dodatkowo wiemy, że Brighton odzyskało Estupiniana i znowu go straciło, ponieważ wszedł on w meczu pucharów europejskich i zaraz musiał zejść z boiska z jakąś ponowną kontuzją. Nie wiemy, na ile jest poważna. Także liczę, że Archer byłby tutaj dobrym wyborem. Obok niego Palmer, który ostatnio był gwiazdą kolejki. Teraz zdecydowałem, że posadzę go na ławce. Grają z City, gra też przeciwko swojemu byłemu klubowi. Może być ciężko. Wiem, że pewnie będzie chciał się pokazać, ale może być ciężko. No i ostatni wypełniacz tutaj taki, no to jest Baldock. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.